Powiem szczerze, że to jest trochę takie niesamowite, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że w Krakowie jest naprawdę wielu, ale to wielu wspaniałych wolontariuszy, którzy bardzo, ale to bardzo dużo i prężnie działają i to, że właśnie ja spośród tego grona zostałam doceniona, to jest dla mnie po prostu niesamowite uczucie. Moja działalność opiera się tak naprawdę na takich dwóch głównych filarach, ponieważ działam wolontaryjnie, ale też działam społecznie. Zorganizowałam dwa projekty społeczne i też działam aktywnie w szkole, staram się angażować w te sprawy samorządu uczniowskiego. No i oczywiście klasyczny wolontariat, zbiórki czy, czy jakieś tam inne akcje.
Rzeczywiście jest to niesamowite uczucie. Tutaj pokazuje to, że jest to naprawdę poważna sprawa, którą możemy przekazywać dalej i pokazywać, że warto pomagać. Wysłałam zgłoszenie, po którym musiałam odpowiedzieć na pytania postawione przez jury podczas spotkania.
Trochę wyróżnienie i też trochę taka nagroda za te wszystkie osiągnięcia. Myślę, że mogę być przykładem dla innych osób i też inspirować innych do działania.
Ja się bardzo cieszę, że, że za rzeczy, za które ja nie, nie chciałem, żeby ktoś mnie nagradzał, ktoś stwierdza, że hej, docenimy to i to jest fajne.